Yo, yo, yo! Witam Was, Opsi! Chcę Wam dzisiaj przedstawić długo oczekiwany przez Was filmik obiecany, do którego musieliśmy się troszeczkę przyłożyć. Mówię my, ponieważ chcę tutaj podziękować na samym wstępie mojemu ziomeczkowi Rzeczka. Wielkie dzięki, byłeś ze mną, to razem stworzyliśmy to dzieło. Także już chyba przyzwyczailiśmy Was do tego, że jeżeli my we dwóch nad czymś pracujemy, to będzie to bomba i gwarantuję Wam, że jest to bomba. Nie jest to glitch nasz, nie my wymyśliliśmy go, tak jak było to wcześniej, nasz projekt, to był nasz glitch, ale tym razem ten glitch już jest w sieci, ale bardzo mało, na pewno w angielskiej wersji go nie ma, także możemy się poszczycić też tym, że u Opsiego jest ten glitch już. A więc takie info odnośnie właśnie tego projektu. No, działaliśmy w tym projekcie razem już od 2 tygodni, także filmik może być troszeczkę dla Was taki skomplikowany, ale słuchajcie dobrze, co Wam mówię, co Wam radzę, a na pewno sobie poradzicie, bo nie jest to trudne, lecz czasochłonne. Jest to bardzo czasochłonne, zwłaszcza jeżeli tworzycie strój od zera, a ja Wam pokażę właśnie od zera całą metodę, od samego początku do końca, żebyście mogli stworzyć takie arcydzieło jak ja i mój strój prywatny marzeń, i podejrzewam, że wielu z Was właśnie o takim stroju marzy, a mianowicie właśnie cały na biało strój. Jest to full modded outfit, czyli całkowicie modowany strój, który nie ma ani jednej rzeczy, którą można kupić. Także jest 100% modowany strój i ten filmik głównie polega na pokazaniu Wam nowej metody, bo jest to nowa metoda tworzenia strojów, budowania stroju oraz modyfikacji stroju, bo każdy strój, który posiadacie, możecie sobie zmodyfikować pod siebie, czyli na przykład wstawić coś, czego zawsze chcieliście, czego Wam brakuje w nim, a mianowicie było wiele takich pytań Opsi, czy mogę wstawić sobie na ten strój odznakę, i zawsze była odpowiedź niestety nie, nie da się, ale tym razem się to zmienia, bo tym razem Opsi mówi tak, jest to do zrobienia i możesz to zrobić i właśnie dzięki temu glitchu, który właśnie Wam przedstawię, możecie dokonać takie cuda. A więc tutaj glitch będę robił w takim właśnie stroju, jakim mam na sobie, czyli generalnie najlepiej, jeżeli już macie coś, jakąś podstawę i jakiś plan działania, czyli ja mam podstawę białe joggery. Białe joggery był to początek, spójrzcie na tą fotkę.
To jest z lewej strony strój, który zaczynałem od zera, czyli same białe joggery i końcowy efekt, czyli dostał rękawice, buty białe, które właśnie są przez wielu z Was bardzo, bardzo, ale to bardzo pożądane i do tego rękawice. Także sprawa wygląda tak, macie podstawę, czyli przypuśćmy macie albo buty, albo joggery i chcecie budować tam resztę, to radzę Wam na samym początku wstawić właśnie te rękawice racingowe, jeżeli chcecie oczywiście je posiadać. Tutaj są czarne rękawice racingowe, które robi się inaczej niż zwykłe. Zwykłe normalnie zakładacie top wyścigowy i przechodzicie do transfera, tak? A czarne rękawice się robi inaczej, też z transferem, czyli musicie mieć te działające maski świąteczne i ten właśnie transfer czarnych rękawic będzie na samym końcu filmiku, żeby po prostu tutaj nie komplikować sprawy i nie przedłużać tym, którzy już to mają. A więc zaczynamy glitcha, czyli wchodzimy tym strojem, który chcemy modyfikować, zapisujemy go na pierwszej pozycji i wchodzimy na tryb reżyserski. Dodam tutaj jeszcze taką ciekawostkę, może nie ciekawostkę, ale podpowiedź taką dla Was, żebyście mieli łatwiej, to po prostu bez pasu. Jak macie możliwość nie mieć pasu, to lepiej go nie mieć, ponieważ pas w trybie troszeczkę komplikuje i czasami dziwne rzeczy się dzieją właśnie z pasem i wszystko dziwnie inaczej działa i mamy mniejszą kontrolę nad budową stroju, a właśnie pas możemy zrobić później. Także ja generalnie potem zdjąłem ten pas, teraz go mam, ale go zdjąłem, ponieważ przeszkadza mi w dalszych etapach i później sobie po prostu go założę. Rękawice i joggery w moim przypadku to były pierwsze rzecz, którą miałem i od której zacząłem. A więc Wam też to radzę oraz jeżeli budujecie ten strój tutaj, to warto sobie założyć tą właśnie maskę, którą zaraz Wam pokażę. Właśnie ta maska, dzięki niej nie będzie Wam się mrozić twarz i po prostu szybciej wszystko będziemy mrozić, bo ten glitch oczywiście wymaga mrożenia, dlatego wymaga także długiego czasu i poświęcenia właśnie czasu, żeby stworzyć arcydzieło. A więc spójrzcie, ważne jest, żeby w ostatnio używanych elementach nie posiadaliście rzeczy, które chcecie zdobyć, czyli po prostu w przyczepie tej castingowej i zaznaczacie aktorów, czyli waszą postać online, tą, którą chcecie zmodyfikować, oraz jakiegoś ptaka, którego zdobywacie w fabule poprzez zjedzenie pejota. Jak nie macie ptaka, no to To po prostu szukacie w Google, wygooglujcie pajoty, fabuła, GTA 5, wyjdą wam miejsca. Po prostu sprawdźcie, które dają ptaki i zaznaczcie go. Zdobądźcie tego ptaka i wtedy już macie go tutaj. Możecie go zaznaczyć tak jak tu. No jak już macie obie te postacie zaznaczone, spamujecie pomiędzy nimi i dzięki temu kopiują wam się ptak. Jeżeli wam się nie kopiują, musicie wyjść na fabułę, z fabuły na online i rozpocząć wszystko od nowa, czyli wejść w próbę czasową, akceptować ją i wejść na tryb fabularny i do przyczepy, wtedy już będą wam się kopiować. Do momentu, zostawiać to na 25 minut, do momentu aż wasza postać przedostanie się, zostanie transportowana na tą kopę siana. To oznacza, że to był koniec. Niech się tam jeszcze na chwilę, z minutkę poprzenosi ta postać na tą kopę siana. Wtedy usuwamy ptaka, właśnie w tym momencie usunąłem ptaka i teraz mam tylko GTA Online, moją postać. Wchodzę w aktorów, plażowi obiboki lub kostiumy, kulturyści, obojętnie. I teraz dajemy kwadrat i mamy modowane stroje. I teraz ważna sprawa też jest taka, abyście po prostu pospamowali tutaj trochę i wyszli waszą postacią GTA Online z przyczepy castingowej, do niej wrócili i znowu weszli na aktorów i spamowali kwadrat. I teraz sprawa wygląda tak, że cały glitch polega na tym, że musimy zamrozić elementy, które mamy już na naszym stroju, które chcemy zostawić, a po prostu potem dobierać te podzespoły, które chcecie zdobyć. To jest cały glitch. Oczywiście tutaj każdą rzecz można w inny sposób robić, albo szybciej, albo wolniej, ale metoda jest zazwyczaj taka sama. Ja Wam będę w dalszych etapach filmiku, może nie w etapach, ale właśnie w partach, ponieważ ten filmik jest dosyć długi, a jest tylko zapisanie tych butów właściwie, także wyjaśnienie całej metody, ale kolejne party filmów będą dalszym ciągiem ten strój pokazywany, jak zdobyć resztę, abyście mogli stworzyć takie dzieło, właśnie taki wymarzony strój. A więc spójrzcie, jak cały system wygląda. Wchodzicie, cały czas robicie to w miarę szybko, wtedy szybciej się mrozi i oczywiście powoli też będzie Wam się mrozić, ale wtedy się przedłuża czas, nie? Czyli wchodzicie w zaznaczonych, wchodzicie, żeby się tylko pojawiła wasza postać, kółko, czyli anulujecie, wychodzicie w aktorzy i obojętnie którzy, czy to kulturyści, czy plażowe obiboki, czy jacyś czy promenada, no cokolwiek, nie? No i spamujecie kwadrat, kwadrat, kwadrat. Nie ma, znowu kółko, zaznaczenie aktorzy, kółko, aktorzy, kwadrat, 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 nie ma, znowu kółko, zaznaczenie aktorzy i tak w kółko, aż wam się zacznie mrozić. Mrożenie tutaj jest o wiele szybsze niż masek tam w tym poprzednim glitchu. Tak maksymalnie myślę 20 minut, nawet czasami mniej i mrozi się pierwszy podzespół. Oczywiście jeżeli macie Macie już swoje zmrożone, macie już plakietkę, no to wiadomo, lepiej wchodzić do trybu z plakietką, wtedy ona się też szybko mrozi. I zobaczcie, mi się za pierwszym razem udało zmrozić od razu, udało mi się zmrozić buty, spodnie i rękawice. Za jednym razem, spójrzcie, trzy podzespoły, komponenty mi się zamroziły. O to mi nie chodzi, bo ja będę szukał tutaj butów. I druga sprawa jest taka, że warto sobie właśnie zacząć od, żeby mieć już buty, mieć spodnie i rękawice, bo one się najszybciej mrożą i po prostu później przejść do kolejnych etapów, tam topy, kamizelki i takie rzeczy, górę po prostu. Pierwszy robimy dół, potem górę. Moim zdaniem jest o wiele łatwiej wtedy zbudować strój, jeżeli budujecie od podstaw. Jeżeli teraz macie swój strój, który już posiada jakiś tam połowę tych wszystkich elementów, które ja tu mam, no to teraz po prostu mrozicie to, co chcecie zostawić, a zobaczcie tak jak teraz mógłbym sobie szukać topu, nie? Mógłbym teraz już mieć, przypuśćmy, mam tu już gotowy strój od połowy i teraz mi brakuje tylko góry, albo mam jakąś kiepską i sobie mogę w tym momencie zmienić na jakąś modowaną. Mogę sobie wstawić niewidzialne elementy, mogę sobie wstawić jakiś top z linii śmierci, albo jakiś ten w kratkę świecący, albo jakiekolwiek. Macie tutaj wasz pole wyboru, z tym, że teraz jakbyście chcieli tylko jeden element, to musicie go znaleźć z maską świąteczną, albo wam po prostu przeszedł na online, co zobaczycie w dalszym etapie tego filmiku. No i spójrzcie. I teraz tak, jeżeli chcecie odmrozić, czyli ja po prostu chcę mieć zmrożone buty, a mi się odmrożone, chcę znaleźć buty, a mi się zmroziły, to wtedy albo robicie sobie, zapisujecie sobie dodatkowy strój zaznaczonych i wchodzicie na niego i powinno wam się odmrozić ten cały strój, albo po prostu wchodzicie w ostatnio używanych, tak jak ja widzieliście w pingwinka, i on zrestartował mi wszystko i wszystko od nowa mroziłem, ale to już wtedy szybciej się mrozi, już nie 20 minut, a na przykład 15, 10, także prosta sprawa. I zobaczcie, teraz zmroziłem sobie spodnie, rękawice, szukałem butów. To jest bardzo trudny element znaleźć buty, ponieważ musicie znaleźć ten element, który chcecie, musi być z maską świąteczną, która przechodzi na online. Czyli spójrzcie, ja sobie tutaj znalazłem właśnie, znalazłem sobie buty z puddingiem i one mi przeszły i elegancko właśnie tak trzeba zrobić. Czyli to może wam to nawet zająć naprawdę godzinę, nawet dwie, szukanie jednego elementu z maską świąteczną, bo jest to naprawdę całe mrożenie, cały proces mrożenia jest bardzo prosty i w miarę szybki, ale Znalezienie właśnie tego elementu, na którym Wam zależy, musi on posiadać maskę świąteczną, z którą przejdzie strój. Musi to być maska świąteczna, w innym wypadku Wam się nie uda przenieść tego na online, bo o to wszystko w tym chodzi. Więc spójrzcie, ja znalazłem sobie buty z puddingiem lub właśnie z tym skrzatem lub top biały z linii śmierci, ale bez butów. No ale top będziemy robić w kolejnym etapie, w innym filmiku, także jeżeli będziecie chcieli, to oczywiście zajrzyjcie. Tam jest też metoda, jak szybciej znaleźć top niż ten sposób, pod warunkiem, że już macie cały strój gotowy. Także, no i teraz wybieramy ten strój, który chcemy przenieść. Wychodzimy z przyczepy castingowej. Tutaj kręcimy się chwilę. Ja zawsze tak robię. Wchodzę ponownie do przyczepy castingowej. No i tutaj znowu wybieram ten strój, wychodzę z przyczepy castingowej, znowu się tu kręcę chwilę. No i teraz wychodzę na tryb, opuść tryb reżyserski. No i musimy się zrespić w tym stroju w trybie reżyserskim. W opuszczeniu, czyli w trybie fabularnym musimy być z tym strojem. To wtedy oznacza, że wszystko przebiega pomyślnie i jesteśmy gotowi do kolejnego etapu, do przenoszenia stroju. Czyli tak jak Wam mówię, lepiej mniej mieć pasa. Jeżeli macie możliwość tworzenia albo robicie od początku, nie róbcie teraz pasu, tylko właśnie zajmijcie się, żeby miał te rękawice. Obojętnie, które tam chcecie, jakie kolory, żeby mieć rękawice po wejściu do trybu. No i oczywiście jakiś element, który chcecie zachować, albo nie, no to szukacie tak jak. I proces wygląda tak samo. Jedną rzecz, którą dodajemy, musimy to kopiować ptaki. Możecie próbować, że szukać, mrozić ten etap, na przykład tak jak ja bym zmroził teraz spodnie i buty, rękawice i szukać kolejnego, a jest to bardzo trudne i bardzo rzadko się to zdarza, więc szkoda czasu, lepiej po prostu przenieść to na online, wrócić do przyczepy, znowu skopiować ptaki i robić od początku, szukać kolejnego elementu, ponieważ jest to o wiele szybciej i mówię Wam to po doświadczeniu, bo robimy to naprawdę już z ziomkiem od 2 tygodni i mamy już trochę doświadczenia w tym glitchu. No i jak widzicie, już ukazała mi się moja postać, czyli przechodzi, jest elegancko. Wchodzę teraz, wyrzucam je na fabułę, potwierdzam ten komunikat o błędzie i robię sobie sesję dla zaproszonych. I bang, mam mój nowy strój, mam rękawice, mam joggery, mam białe buty, czyli początek naprawdę długo przez wszystkich ten strój taki właśnie początkowy, spodnie plus buty białe, to naprawdę jest godzien już strój do modyfikacji, oczywiście potem możecie go używać, ale będziemy tworzyć dalej kolejną bombę, ale to już w następnym odcinku, ponieważ nie chcę naprawdę, żeby ten filmik zajmował godzinę, bo tyle by zajął cały, więc robię to w kilku partach. Już wiecie, na czym to polega, więc możecie przejść do działania. Teraz Wam pokażę, jak zrobić czarne rękawice, właśnie te racingowe, których nie ma w wyborze tych topów i po prostu musimy na babce mieć Krampusa albo jakąś maskę, która Wam daje transfer.
I zakładamy tą kurtkę. Pod tą kurtką jest bikini czarne, zwykłe. No, spodnie sportowe, jeżeli macie jakieś, tak jak ja mam białe buty, spodnie, no to chcę je zachować, czyli zostawiam, daję te spodnie sportowe, one zachowują te buty, te spodnie na głównej postaci, na tym facecie. No i buty różowe, no bo mam już tam te białe z linii śmierci, więc też je chcę zachować, to daję te właśnie buty różowe. No i wchodzimy teraz na próbę czasową, czyli standardowo rozpoczynamy ją. Wchodzimy w online, zmieniamy postać. I teraz respimy się w takim dziwnym stroju na naszej postaci męskiej i możemy teraz zacząć dalej. Ja tutaj sobie wrzuciłem ten top, żeby to tak zgrabniej wyszło, ale on i tak dostaje ten czarny motocyklowy tą kurtkę, także nie ma to znaczenia, jaki macie top, bo i tak go stracicie. Dlatego to jest ważne, aby rękawice robić na początku, bo później możecie tracić topy. Jak będziecie chcieli założyć czarne rękawice, to wiadomo, że stracicie top. Dlatego ważne jest to, żeby tak to zrobić od początku, przemyśleć sprawę, jaki chcecie mieć strój. Jeżeli już macie gotowy top, tam chcecie dołożyć rękawice, no to oczywiście robicie to tak jak na początku ja zbierałem buty, szukałem butów, to robicie tak samo, tylko szukacie rękawic, nie? No, czyli banalnie prosta sprawa, mrozicie wszystko oprócz rękawic. Jeżeli wam się mrozi coś, no to wiadomo, że musicie wyjść i mrozić od początku. A wy spójrzcie, no. Teraz tak, klikam tu raz w prawo, raz w lewo i nic się nie zmienia. Zobaczcie, nie dostaję tych rękawic i nie martwcie się, bo tak ma być. Nie dostał rękawic, ale klikliśmy raz w posiadane stroje, daliśmy raz w prawo i raz w lewo. Nic się nie stało, ale dajemy tak, że potwierdzamy ten strój i teraz po prostu zapisujemy ten strój. W sumie nic się w nim nie zmieniło, ale go zapisujemy, czyli dajemy jakiś sprzęt, czyli oddycharkę i wychodzimy z tego, z kreatora lub po prostu opuszczamy akcję przez telefon. Jak już się zrespimy w GTA Online, czyli w kreatorze, odpalamy swoją sesję najszybciej, udajemy się do jakiegoś sklepu i wchodzimy w dział tutaj właśnie tych dodatków, wchodzimy w rękawice i teraz będziemy mieć tutaj rękawice te właśnie wyścigowe. O, i spójrzcie, teraz się pojawiają. Teraz się pojawiły rękawice wyścigowe i potwierdzamy. Jeżeli byście mieli teraz jakiś tutaj już top, widzieliście, ja miałem top właśnie ten biały, no to oczywiście on wam znika, bo nie da się zachować topu i dać tych rękawic. Dlatego to jest ważne, aby to zrobić na samym początku. No a więc to jest wszystko z mojej strony. Jeżeli macie jakieś niejasności, no to piszcie, postaram wam się szybko odpisać. No i oczywiście przechodźcie do modowania, modyfikowania, mrożenia, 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 jeszcze raz mrożenia. I pamiętajcie, że u mnie, u mojego ziomeczka Rzeczki nie ma, nie było i nigdy lipy nie będzie. Yo, pozdro dla ciebie jeszcze raz, dzięki Rzeczka. Yo, nie ma lipy. Pozdro.